Oto chwila prawdy. Pokażemy Paxowi, że nie rządzi Egiptem. Ruszamy na wojnę! Nie dla obcej władzy ani fortuny, ale by obronić nasz dom. Nie pozwolę tym najemnikom hańbić naszej wielkiej ojczyzny. Ich matki sięgają za daleko, a dziś utniemy hydrze łeb. Dziś Pax poczuje pełną potęgę naszej dumnej armii. I wbijemy im do głów, że to jest nasz dom! Dalej, żołnierze, do dzieła. Pora, żebyśmy odbili nasz kraj.
Grom siedem jeden, tu Wir dwa jeden. Dowódco, nie podoba mi się ten widok.
Kapitan jazda. Dobrze mieć czterdziestą siódmą u boku. Jak za starych, dobrych czasów. Widać wrogów?
Czołgi wroga w ruchu.
Zrozumiano. Said, szykuj działo. Tak jest! Kontakt!
Pax fortyfikuje wiadukt. Blokują wam drogę do miasta.
W takim razie spadnie na nich furia.
Lotnictwo namierza cele. Uderzymy w ich flankę, a wy atakujcie od frontu.
Atak pełnym szykiem. Osaczyć ich i zmiażdżyć. Wir dwa jeden. Nie przestawajcie naciskać. Ja ruszę do przodu, żeby zburzyć ten wiadukt.
Nasi przodkowie byliby dumni.
siedem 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 zawsze daje radę.
To dopiero początek. Szykuj się na zmasowany ogień. Utrzymaj ostrzał, a zwyciężymy.
Przyjąłem. Będziemy gotowi. Nacieramy!
Odpowiedz ogniem i przebijaj się dalej.
Te granatniki to kłopoty.
Nie na długo. Zachować czujność. Tylko my odbijemy nasz kraj.
Wsparcie wroga idzie ze wschodu. Wysyłają posiłki z północy.
Wrogie posiłki idą z zachodu!
Wrogie cele! trzydzieści metrów!
Dobrze widzieć, że ciągle jesteś w formie.
Bombardujcie dalej z taką mocą, a zaraz uwolnimy się od jarzma Paksu.
Masz to jak w banku, nasz...
Stinger!
Hej, Wir!
Mayday, Mayday! Wir dwa jeden dostał! Tracimy wysokość! Rzuca nami, nie mogę...
Wir dwa jeden! Słysz...
Słyszycie mnie?
Jedź tam, gdzie się rozbił!
Ruszam!
Jasna, trzymaj się! Nie zostawimy was!
Jaki rozkaz?
Trzymać maszynę przy konwoju. Nie mogą jej zestrzelić. Biorę trzy wozy z nami. Reszta konwoju nacierać na cel. siedem siedem siedem. Trzeba przedrzeć się do miasta i dotrzeć do wraku. Będziemy tam prędzej niż Pax. Macie moje słowo. Za mną! Miejcie oczy otwarte. Pax na pewno będzie okopany. Musimy dostać się do nich przed Paxem.
Kontakt! Uwaga na budynki!
Rozwalić je!
Potwierdzam likwidację celu.
Cel zniszczony!
Wróg załatwiony! W alejce jest przejście! Zajść ich z prawej...
I... Działko padło! Naprzód!
Kapitanie Jasta, jeśli mnie słyszysz, jedziemy po ciebie. Odpieraj ich aż do naszego przybycia. Cholera! Droga zablokowana! Dalej, przez tunel! Szybciej! Nie dajmy się tu zasypać! Cel zlikwidowany!
Tir zestrzelony! Powtarzam! Tir zestrzelony! Jesteśmy pod ostrzałem! Więzieni we wraku! Potrzebna pilna ewakuacja!
Kapitanie Jasta, słyszymy was. Zbliżamy się do waszej pozycji. Jak sytuacja?
Przy... Przygwoździli nas! Do wschodu jest dogodny wjazd, ale wrogowie osaczyli to miejsce!
Już jedziemy. Musicie wytrzymać.
Kończy się nam amunicja, ale czterdzieści siedem nie poddaje się!
Ani my. Przebijamy się.
Zablokowane! A Pax już idzie na miejsce katastrofy! Said, za mną! Potrzebujemy jeszcze czterech żołnierzy! Jaśnie kończy się czas!
Tak jest!
To nasze wejście! Musimy iść na piechotę! Nasze pojazdy się nie przedrą! Reszta! Kierować się na wschód i znaleźć wjazd! Będziemy na was czekać razem z kapitanem Jasną i jego załogą.
Muszę przeładować! Osłaniać mnie!
Tam!
Coś tu idzie! Dowódco, czy to pan?
Zgadza się. Wynosimy się stąd. Rzucam odłamkowy! Uwaga!
Kryj się!
Dobrze strzelasz!
Są na otwartym terenie!
Poleciał odłamkowy! Ech, potrzebne wsparcie powietrzne! Muszę przeładować! Potwierdzam likwidację celu.
I tak to się powinno robić! Przeładowuję!
Utrzymać pozycję! Zabezpieczyć teren!
Wy czterej, osłaniać teren! Reszta za mną! Biegiem do śmigłowca! Uwaga na tyły! Said, za mną!
Tak jest!
Kapitan Jasna!
Utknąłem tu, w braku! Tędy! Trzeba tylko... I poszło!
Dobrze cię widzieć, dowódco.
Nawzajem. Jesteś sam.
Niestety zginął.
Bardzo mi przykro. Ale musimy walczyć. Dasz radę?
Do samego końca.
Dobrze to słyszeć. Kapitan Jasta jest bezpieczny. Ale to nie koniec. Koniec jeszcze daleko.
Wróg nadchodzi. Sto metrów i zbliża się. Nadciąga z różnych kierunków.
Mam dwóch. Od wschodu. Przechodzą z prawej do lewej.
Mam trzech od zachodu.
Obrać cel. Czekać na mój znak. Trzy. Dwa.
Kurwa.
Jeden. Ognia.
Mills ucieka!
Niech ucieka! Wskażę drogę. Melduj.
Wrogowie padli.
Gdy wysłała cię na naszą akcję, nic ci nie mówiła?
Jasne, że nie. Miałem ruszyć siłami do Tadżykistanu.
I nie wiedziałeś, czym i kim jest Pax.
Nie. Wiedziałem tylko tyle, że to wróg. A z wrogiem wiem dobrze, co zrobić.